Przedstawiciela Prezydenta Rzeczypospolitej o przekazanie sztandaru gminie Radzyń Podlaski reprezentowanej przez wójta gminy pana Wiesława Mazurka.
Będzie prezentacja, ja powiem, oni zejdą ze sztandaru, tylko naprawdę. Nie, nie, to będzie prezentacja, poczekaj. Teraz nie ma roboty.
Proszę orkiestrę o odegranie roty.
Ekscelencje, czcigodni księża, szanowni państwo, jest mi niezmiernie miło, że jako poseł tego okręgu mogę na dzisiejszych państwa uroczystościach reprezentować pana prezydenta Andrzeja Dudę, który za moim pośrednictwem skierował, skierował do państwa list. Pozwolę go sobie odczytać. Ekscelencje, szanowni przedstawiciele władz i mieszkańcy gminy, gminy, szanowni państwo. Nadanie herbu i sztandaru gminie Radzyń Podlaski, sześćsetlecie powstania Białej oraz otwarcie w tej miejscowości nowego gmachu świetlicy wiejskiej to uroczystości o wyjątkowym znaczeniu dla całej państwa wspólnoty. Dlatego władzom i mieszkańcom gminy Radzyń Podlaski przekazuję słowa szczerego uznania za troskę o historyczne tradycje gminy oraz jej pozycję w regionie. Życzę, by nadawany dziś herb i sztandar wzmacniał poczucie dumy i dla kolejnych pokoleń pozostał ważny. Mieszkańcom Białej, najstarszej miejscowości w gminie, gratuluję wyjątkowej aktywności. Udowadniają Państwo, że sześćset lat tradycji owocuje szczególnym zaangażowaniem w życie społeczne.
Działalność podejmowana przez Koło Regionalne i Stowarzyszenie Białe Róże od festynów po prowadzenie strony internetowej budzi zasłużony podziw. Ufam, że nowo wybudowany gmach świetlicy wiejskiej będzie dobrze służył kolejnym przedsięwzięciom i że stanie się ważnym punktem na mapie radzyńskiej krainy serdeczności. Szanowni Państwo, jeden spośród, spośród wybitnych przedstawicieli polskiego oświecenia związanych historią Radzynia, ksiądz Stanisław Staszic, pisał: Każdy człowiek ma z tym światem nieodzowne związki, od których zawisła jego życia trwałość, jego dobre i złe mienie. Trzy dzisiejsze uroczystości pięknie urzeczywistniają tę myśl. Aktywnie uczestnicząc w życiu wspólnoty, pokazują Państwo, że jakość i trwałość życia zależy od społecznych więzi i że te więzi są dla Państwa bardzo ważne. Władzom gminy Radzyń Podlaski oraz wszystkim mieszkańcom i gościom dzisiejszej uroczystości życzę wszelkiej pomyślności i przesyłam wyrazy szacunku oraz pozdrowienia i ukłony. Prezydent Andrzej Duda.
Dziękujemy, że pani poseł jest dzisiaj z nami, że zechciała przekazać nam sztandar gminy w imieniu pana prezydenta. Proszę podziękować panu prezydentowi za skierowane do nas słowo. Zapewniamy o wsparciu dalej dla pana prezydenta, a nasze zaproszenie dla pana prezydenta jest nieustające. Czekamy na wizytę pana prezydenta.
Proszę Państwa, dziękuję za tak serdeczne y, przyjęcie mnie tutaj. Ja z całą pewnością panu prezydentowi przekażę to, co dzisiaj tutaj usłyszałam, czego doświadczyłam. To naprawdę przyjemność bycia z Państwem jest ogromna. Życzę wszystkim i każdemu z osobiście wielu sukcesów i dalszych kolejnych i udanych jubileuszy, takich jak ten dzisiejszy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie. Proszę bardzo orkiestrę o odegranie wiązanki.